Widzowie, dziś nagrywam odcinek znowu z gry y, Delivery Simulator. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki i dzwonka. Y, właśnie ym, zbieram właśnie na... Nie, kupuję auto, kupuję auto. Wszystkie auta kupuję. A potem robię inne rzeczy. Teleport to stores. Ym, auto i biorę te wehikle, jakby tym sobie pojeździć, ale tym. Dobra, small van. Już mam bryczkę, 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 bryczkę. Nie, no nie. Muszę wszystkie big, big, big. Muszę wszystkie największe, bo to nie, medium, nie ma medium. Ja chcę big, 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 big. Ja chcę tylko, ja chcę big, ja chcę więcej pierwszeczkę. Chcę big, big. Big, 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 big. Ja będę czekał, aż będzie big. Big, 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 big. Dobra, wziąłem jakąś słabiutką F-Task i teraz bierzemy M F-Lat. Ciekawe, czy będzie szybsza prędkość. F-load. Jeszcze raz F. E, nie, E, pick up. F-load. Jeszcze raz. Ale widzowie, tu są drony i tu też są drony. Tylko tu. Ej, słyszycie? Ej, to wy pewnie nie słyszycie, ale mi tak grzmi. U mnie w domu, u mnie, ta, no u mnie na, no na polu tak grzmi. No po prostu. Na polu tak grzmi. A czemu to nie robi takich driftów? Jak to wcześniej. I teraz drifciu. Czemu to w ogóle nie robi driftów? No w sumie czy jakieś tam drifty robi i, i siup. Podlicz mnie po, po, Dobra, masz paczuszkę, chyba zamówił na y, najlepsza paczka, no najlepsze paczki na, no, no, no w Polsce kropka com. Fajnie. I drift i w auto. Fajne auto, ale już nie jest. Bo ja, kurde, dwa, dwie paczki najlepsze, najlepsze paczki yy, na, w Polsce. Zamówił. Aż dwie. I jeszcze tu unroad. Jak, jak będę miał jakąś chrypkę, to sorry, ale jestem chory. Ej, że jestem, ej, za, za to, że jestem chory, dajcie subika. Jak blisko mam. Dobrze, że nie są. Eee, I dajcie subika, subika, no. I lajka, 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 lajka i subika. Ale driftem poszło. Słyszycie, jak u mnie grzmi? Posłuchajcie. I teraz akurat nie grzmi. Bu, nie bum, bu, bu, bu. Szybko, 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 szybko. Boże, pomóż, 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 pomóż. Szybko, to, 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 F, T i Epic Up. Nie muszę, no i tak podjadę, bo w F-load i da, i idę i podjadę sobie. Co to jest? To jest autor tej gry? Star. Coś, jakie on ma? Skąd on ma takie paczki w środku? O, to to jest pięć star code. A gdzie to są kody w ogóle? To są jakieś kody? Tak. Starsy, T, ary, star, nie, a może pięć, T, R, pięć tar, nie, a może B, R, I, T, E, B, R, I, T, E, a może tak? B, R, I, T, E, B, R, I, T M. No i nie ma żadnego kodu. To. Paczka, najlepszy sklep na polskim YouTube. Najlepszy sklep na świecie musi być. Dum, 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 F lot. Almost. Co tam? Co tam? Co on ma tam za... Co on ma tu za paczki jakieś? Ale dobra, nieważne. Co jest za... Dobra, nie patrzę, nie widziałam, co on ma tu ma. Co on tu ma? Mała paczuszka. I F lot. Ja! Golden, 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 golden! I pick up, pick up, pick up. E, silver. Jest. Ej, chyba u mnie pada, nie wiem. Dobra, nieważne, dobra. Je, jo, ja, ja, widzieliście, jak ja to robiłem? Dobra. E, no, I patrzcie, jaki drift. To jest w ogóle inny środek. Ładnie. Dobra, to jest w ogóle ładniej. Dobra, ja dostarczyć pakę. Słyszeliście to? No to właśnie, to u mnie brzmi. Ej, pada. Ej, u mnie pada, widzowie. Najgorzej u mnie pada, widzowie. Kurde, ja chciałam wyjść po odcinku na po, no po tym odcinku na po, no na moje, no na pole, ale nie mogę. A czy, a czemu ja dostarczam pod dom, a nie, a nie tak? A, on już, on już nie chciał, okej, no dobra. Kurde, tak pada u mnie, dobra. No, ale drift, ja mam auto odpalone, pod, po odcinku będę musiała auto, auto no w prawdziwym życiu, bo mam szybę otwarte tam. Kurde! Dobra, widzowie. Ja się nie kończę, poczekajcie, zostanę tu, dostarczę i, i na razie, bo muszę auto.
Dobra, widzowie, żartowałem. Myśleliście, że co? Że ja już, że ja po prostu tak? Nie, nie. Nie. Ja jeszcze nie zdałem prawka. Prawka, ale, z, ale za nie, ale za parę miesięcy zdam. Ale złoto puszczu. Tysiąc aż dał za nią. I on rada za cztery tysiące półka była. To kupię półkę. Ja mam pięć tysięcy. Kupować półkę czy nie? W sumie widzowie, kończymy odcinek w takim aucie. E, e, no w następnym odcinku kupimy drona.